Norweski napastnik Manchesteru City Erling Haaland ze swoją gigantyczną popularnością, budową ciała i fizjonomią jest idealnym kandydatem do roli w dużych produkcjach filmowych z gatunku fantasy, uważają eksperci od Public Relation. Jak skomentowała stacja BBC, na zbliżeniach wyglądał jak Chris Hemsworth w roli boga wikingów w filmie Thor, a nawet lepiej. Na Instagramie ma 28 milionów obserwujących go osób, co jak uważają eksperci branży nowych mediów jest ewenementem. Firma Instruct monitorująca portal oceniła, że w październiku liczba stałych sympatyków Norwega przekroczy 40 milionów. Dag Inge Fjeld, wykładowca Wyższej Szkoły Marketingu w Oslo, w rozmowie z kanałem norweskiej telewizji TV2 ocenił, że Haaland nie wywołuje skandali i nie ma wrogów. Mało się wypowiada w gazetach i telewizji, a jeżeli już to bardzo krótko, co powoduje tajemniczość i sprawia, że dla kobiecych sympatyków jest bardzo sexy. Jest produktem nowych czasów i opiera się głównie na mediach społecznościowych, gdzie sam decyduje o przekazie na swój temat. Swoją osobowością wysysa cały tlen z miejsc, gdzie tylko się pojawia, a to właśnie uwielbia świat filmu. On nie jest już tylko gwiazdą futbolu, lecz wielkim medialnym celebrytą. Haaland jest synem byłego obrońcy Leeds United oraz Manchesteru City Alfa Inge Haalanda. Po przenosinach do Salzburga zmienił zapis swojego nazwiska z Haaland przez takie A na Haaland przez 2A. Erling ujawnił, że codziennie wypija litry mleka. Pochodzi ono nie ze sklepu, ale prosto od krowy z małej mleczarni w jego rodzinnej miejscowości Bryne i codziennie dostarczane jest samolotem pod jego drzwi. 22-letni Norweg zarabia według brytyjskich i norweskich mediów tygodniowo 375 tysięcy funtów. Haaland kupił sobie w Anglii nowego białego Rolls-Royce'a Cullinana, płacąc za niego niecałą tygodniówkę. W Norwegii jego nowy zakup wywołał szok, ponieważ w tym kraju są tylko dwa takie zarejestrowane na osoby prywatne. Z powodu cła i akcyzy cena ustalona przez importera wynosi między 460 a 620 tysięcy funtów, w zależności od dodatkowego wyposażenia nawet więcej. Jest to trzeci samochód piłkarza, który w swoim garażu ma jeszcze Audi RS A6 za 120 tysięcy funtów i Mercedesa AMG GLE za 90 tysięcy. Norweski napastnik Manchesteru City Erling Haaland jest w swoim kraju absolutnym celebrytą, lecz niestety stał się też utrapieniem finansowym rodziców, którzy nie dają rady z kupowaniem drogich zegarków, które piłkarz co chwilę prezentuje w swoich mediach społecznościowych. Odchodząc z Borussii Dortmund sprezentował wszystkim piłkarzom Rolexy, w sumie 33 sztuki, w cenie od 13 do 15 tysięcy euro, a innym członkom ekipy, m.in. masażystom, fizjoterapeutom i kucharzom, tańsze Omegi po 5-7 tysięcy. Wiadomość ta sprawiła, że norweska młodzież natychmiast chciała mieć takie zegarki, które stały się głównym prezentem podczas uroczystości maturalnych. Każdy producent luksusowych zegarków wyznacza pewną pulę na dany kraj. Norwegia ma zaledwie 5 milionów mieszkańców, więc jest mała i dlatego zawsze dostawaliśmy ich mało, lecz była to ilość, która wystarczała. W tym roku magazyny mamy puste. Tak wyjaśnił na antenie kanału telewizji publicznej NRK Halvor Bjerke, szef największej w kraju sieci sklepów z zegarkami.
Mecze Haalanda w drużynie narodowej spowodowały, że wszyscy norwescy chłopcy chcą mieć koszulki z numerem 9 i nazwiskiem piłkarza na plecach. Rozprowadzane są przez Norweską Federację Piłkarską NFF i kosztują 110 euro. W Norwegii nawet dziewczynki chcą być dzisiaj Haalandem, skomentował Lars Olaf Carlsen, prezes klubu kibiców reprezentacji. A w dzisiejszej Norwegii istnieją ogromne różnice społeczne. Dobrze sytuowani rodzice kupują swoim dzieciom wszystko, czego te sobie zażyczą, ale biedniejszych na to nie stać. Erling Braut Haaland przyszedł na świat w Leeds, gdzie grał jego ojciec. Wychowywał się zaś w małym norweskim miasteczku Bryne. W piłkę grał od najmłodszych lat. Trenować zaczął w tamtejszym FK Bryne. Pierwszy raz świat dowiedział się o nim, gdy podczas jednego z meczów sześciolatków strzelił 2 gole. Widząc wielki talent, we wrześniu 2015 roku zaproponowano mu kontrakt z Bryne FK. Rozegrał kilkanaście spotkań na drugim poziomie rozgrywkowym i nie zdobył żadnej bramki. Pokazał się jednak z dobrej strony na tyle, że ofertę złożyło Molde. Do klubu najwyższej klasy rozgrywkowej trafił w 2017 roku. Spędził tam 2 sezony. Gdy przyszedł, miał zaledwie 16 lat. Mimo to brał na siebie pełen ciężar treningu. Zauważyliśmy, że chłopak szybko dorasta. Musieliśmy uważać z obciążeniem, żeby nie narażać go na kontuzję. Mówił Deutsche Welle Boris Tinselt, będący trenerem wychowania fizycznego. Legenda narodziła się 1 lipca 2018 roku. To wówczas został bohaterem kibiców Molde, a jego nazwisko trafiło na prasowe nagłówki. W meczu z SK Brann strzelił 4 gole w zaledwie 17 minut, zapewniając drużynie wyjazdowe zwycięstwo 4-0. 1 stycznia 2019 roku podpisał pięcioletni kontrakt nie z którymś ze światowych gigantów, a z Red Bull Salzburg. W rok rozegrał w austriackim teamie 27 spotkań, podczas których zdobył 29 bramek. Uwadze kibiców nie mogły umknąć także jego występy w młodzieżowej reprezentacji. Na rozgrywanych w Polsce Mistrzostwach Świata U20 dał popis, strzelając 9 goli w meczu z Hondurasem. W styczniu 2020 odszedł do Borussii Dortmund i tam stał się już prawdziwą gwiazdą. Szczerze, nie widziałem czegoś takiego nigdy. Wcześniej nie spotkałem takiego piłkarza. Uśmiechałem się tylko po jego golach, bo to coś niewiarygodnego, że tak często trafia do siatki. Zawsze jest we właściwym miejscu. Mam nadzieję, że dzięki jego golom odniesiemy jeszcze wiele zwycięstw i poprowadzi nas do sukcesów. Zawsze twierdziłem, że siłą City jest kolektyw, ale Haaland chyba rzeczywiście robi różnicę. Jego łatwość i regularność, jeśli chodzi o zdobywanie bramek, jest to jakieś szaleństwo. Ma niesamowity instynkt. Przyjemnością jest patrzeć, jak śledzi rozwój akcji, jak się ustawia w polu karnym, gdy dochodzi do dośrodkowania czy strzału. Jakby dokładnie wiedział, gdzie za chwilę będzie piłka. Naprawdę to coś wyjątkowego i nie ma wielu takich piłkarzy na świecie. Dokument platformy streamingowej Viaplay pod tytułem Haaland Wybór nagrany został, kiedy Haaland był jeszcze zawodnikiem Borussii, a Robert Lewandowski Bayernu. Występują w nim obok piłkarza jego ojciec Alf Inge Haaland oraz norwescy komentatorzy piłkarscy.
Haaland senior powiedział, że wbrew temu, co Bayern mówił oficjalnie, to był bardzo zainteresowany jego synem, kontaktowali się z nim wiele razy. Wyjaśnił, że jego zdaniem zaprzeczali, ponieważ chcieli zająć odpowiednią pozycję w negocjacjach. Gdyby nie udało im się pozyskać Erlinga, oświadczyliby, że sprawa jest nieaktualna, ponieważ i tak mają najlepszego napastnika świata w swoim składzie. Haaland junior stwierdził, że podczas kiedy on wiedział, że Bayern jest zainteresowany nim poważnie, to Lewandowski mógł się opierać tylko na plotkach i spekulacjach medialnych. To był brak szacunku i było mi go naprawdę żal. Robert jest legendą tego klubu i co prawda nie wiem, ile zdobył bramek i trofeów, ale trzymanie go w niepewności było bardzo nie w porządku. Jednak dobrze się stało, bo sytuacja ta mu pomogła i umożliwiła mu dokonanie wielkiego kroku w karierze. Tak komentował Erling transfer Roberta do Barcelony. Norwescy eksperci od piłki mówią, że Erling wiedział, co się dzieje, lecz ma wielki szacunek do Lewandowskiego, którego studiował przez kilka lat na nagraniach wideo i dlatego uważa, że niemiecki klub wykazał się brakiem respektu dla swojej legendy. Alf Inge Haaland wyjawił też, że opracowali listę klubów, w których miałby grać jego syn ze specjalnym systemem punktów w 9 kategoriach i w końcu na krótkiej liście znalazły się 3. Manchester City był pierwszy z zaledwie jednym punktem przewagi nad Bayernem, a na trzecim miejscu był Real Madryt. Na podsumowanie eksperci od piłki mówią, transfer Haalanda do Manchesteru City został ogłoszony w czerwcu, a Roberta Lewandowskiego do Barcelony w lipcu. A dziś Bayern nie ma ani jednego, ani drugiego. A to jest kanał NaJaremu. Jeżeli podobała Wam się ta historia, dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał. No a na razie to tyle i do zobaczenia.